Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie w czwartek, dwudziestego czwartego kwietnia. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Tutaj z poranną kawką. Kto ma kawkę, kochani? Tu proszę, widzicie, pyszna kawusia już jest. Kto ma kawkę? Napiszcie komentarz, w komentarzu, jak mnie słuchacie, gdzie mnie słuchacie, gdzie jesteście, czy jesteście w drodze do pracy, czy w pracy już, czy w domu, czy z kawusią, czy z herbatką. Ja uwielbiam kawę, tak. Kubeczek ciepłej kawy na, na dzień dobry jest wskazany. Chociaż ostatnio nie zawsze, kochani, nie zawsze jestem z kawką, ale, ale później gdzieś tam ta kawcia jest. No dobrze, tyle o kawie. Słuchajcie, yy, te moje takie pora-, poranne pogaduchy, one płyną z kronik Akaszy. I pytam mistrzów zawsze, o czym ja mam powiedzieć, bo ja nie wiem. I dzisiaj mistrzowie, wiecie, spłynęła na mnie taka energia miłości, taka energia, takie światło bezwarunkowej miłości. Ja nie potrafię nawet tego opisać. Taka przecudna energia. To jest miejsce, to jest poczucie miejsca, to jest poczucie energii, skąd pochodzi nasza dusza. Bo my jesteśmy duszą w ciele, jesteśmy kawałkiem energii, jesteśmy kawałkiem źródła. My nie jesteśmy całym źródłem, tak jak możecie gdzieś usłyszeć, jesteś Bogiem, jesteś Bogiem. Nie, ty masz cząstkę, cząstkę źródła, cząstkę Boga w sobie. I tak do mnie przyszło, że warto zrobić wszystko, aby ta cząsteczka Boga, która jest w nas, ta cząsteczka źródła, żeby była ukochana, żebyśmy poczuli się, że jesteśmy naczyniem, które właśnie nosi tą cząsteczkę Boga, że wszystko to, co mówimy, wszystko to, co robimy, wszystko to, o czym myślimy, żeby w ten sposób uszanować tego Boga, którego mamy w sobie, właśnie tą cząstkę źródła, tą cząsteczkę, którą to my jesteśmy, tam w środku, w nas nosimy. I wiecie, takie, takie przekonanie, to, to jak to do mnie doszło, że mam ten kawałeczek Boga, Stwórcy, źródła. Każdy niech to nazwie po swojemu. Każdy niech to po swojemu też sobie wyobrazi, że jest to część z całości. Mało tego, taką samą część z tej samej całości nosisz ty, nosisz ty, nosi ktoś inny, nosi twój sąsiad. Popatrzmy też na ludzi innym okiem. Nawet na tych ludzi, którzy nam nie sprzyjają, którzy dają nam lekcje, bo w szczególności ci ludzie, którzy dają nam lekcje, oni wykonują dla nas tutaj najlepszą robotę, wiecie? I w momencie, kiedy my spotykamy człowieka na swojej drodze, który, który kompletnie nam nie leży, który, który, wiecie, To jest człowiek, który rani nas, ale on nas nie rani, on nas w ten sposób uczy. Uczy nas miłości do siebie. Uczy nas patrzeć na drugiego człowieka, ale też pomaga nam przepracować to, co my wyrządziliśmy innym ludziom w innym życiu, a może nawet i w tym życiu. Bo my nie wszyscy musimy być doskonali, my nawet, wiecie, idealni. To nie o to chodzi, tylko chodzi o ten moment, kiedy my niesiemy tą, mamy już tą świadomość, że mam cząsteczkę Boga i Jemu chcę pokazać, mam cząsteczkę źródła, mam cząsteczkę światła w sobie. Właśnie tego boskiego światła, światła Stwórcy. I że ja ją mam w sobie i chcę Mu pokazać moimi oczyma ten świat, jaki on naprawdę jest piękny. I teraz energię, którą pokazuję, którą mam w swojej głowie, przekazuję do tej cząstki. I w ten sposób, tak jakby, widzicie, no nie potrafię tego słowami wyrazić, ale w ten sposób, kiedy sposób mojego życia, sposób mojego mówienia, sposób mojego zachowania się, sposób mojego myślenia jest pewnym rodzajem takiego, nawet nie pewnym rodzajem, ale jest to taki szacunek do tej cząstki, którą mam w sobie. I w momencie, kiedy wchodzę w energię, które totalnie mi nie służą, gdzieś tam wchodzę za grubo w politykę, wchodzę w książki, które czytam, które wywołują we mnie złość, bo tak się zadziało u kogoś, to ja tą energię przekazuję. Ja tą energię przekazuję. Ale w momencie, kiedy działam w ten sposób, żeby to moje życie było radosne, piękne, może niekoniecznie usłane samymi płatkami róż, ale chociaż różami, żeby od czasu do czasu na ten kolec nadepnąć i przypomnieć sobie, kim tak naprawdę tu jestem i po co tu jestem. Żeby nie zatracić się w tym takim, wiecie, szczęściu, które czasami jest tym puchem, które, którym przykrywamy to, co mamy w sobie. Bo kiedy pozwolimy sobie na doświadczanie, kiedy pozwolimy na to, żeby to wszystko, co mamy doświadczyć, przyszło do nas, to będzie przychodzić w odpowiednim momencie, kiedy my będziemy na to gotowi. I kochani, tak jak ja, ja teraz też doświadczam czegoś. Dostaję ogromną lekcję od życia i to jest piękne. Nawet chyba pierwszy raz nie spytałam, dlaczego, po co znowu. Tylko to przyjęłam i mówię, okej, świetnie, uczę się. To znaczy, że ostatnim razem, kiedy odrabiałam podobną lekcję, wcale jej nie odrobiłam do końca dobrze. Muszę to poprawić i chcę to poprawić. I poprawiłam. Tak mi się wydaje. <laughs> Jeszcze nie wiem, bo jeszcze jestem w trakcie. Ale to jest po prostu, kochani, cudowne. To jest po prostu piękne, kiedy przyjmujemy. Kiedy spojrzałam na swoje życie tak wstecz i sobie mówię, kurczę, tyle w życiu przeszłam i doprowadziło mnie to do tego miejsca, w którym jestem. I tak sobie myślę, było warto. Było warto.
I czasami mam takie wrażenie, że gdybym miała tą świadomość, co mam teraz i gdyby się wydarzyło kiedyś i gdyby te zdarzenia się wydarzały, to ja bym ich tak nie doświadczyła mocno. Nie leżałabym na ziemi. Nie płakałabym. Pewnie bym to wzięła na klatę i powiedziała, dobra, przerobimy to. Także kochani, jeżeli doświadczacie czegoś, dajcie sobie tego doświadczyć. I w momencie, kiedy to ukochacie, uszanujecie, kiedy, kiedy powiecie sobie, to jest moje, to jest moje, dziękuję Ci, dziękuję Tobie. Nie musicie mówić tego na głos, możecie to mówić po cichutku. Energia i tak te podziękowania zaniesie do tej osoby. Dziękuję Ci za to, że pokazałeś się w moim życiu i że doświadczam tego. Taką rolę sobie moja dusza na to wcielenie wybrała. Dziękuję Ci. I zobaczycie, że ta energia wtedy się odmieni. I wiecie, kochani, kiedy to też ma być tak, że jak wy wyślecie podziękowania raz, drugi, trzeci, to nie oczekujcie efektu już zaraz. To jest takie jak zasianie ziarna. Jak rolnik posadzi ziarno, to on nie odkopuje co chwilę tej gleby i nie patrzy, czy to ziarno już kiełkuje. Nie, daje temu czas, żeby, to, żeby te kiełki przebiły się przez tą ziemię. Ale on wie, że tam jest zasiane ziarno i on wie, że to wzrośnie. I to tak ma być z nami. Zasiewamy ziarno miłości, wdzięczności. Dziękujemy za osoby, które spotkaliśmy w naszym życiu. I my wiemy, że ta energia, i my to czujemy, że ta energia, ona się odwróci. Kiedy? Aż będzie odpowiedni czas. I nie dogrzebujemy się i nie patrzymy. A, już kiełkujesz? Już kiełkujesz? No nie, tak nie robimy, kochani. Karta na dzisiaj. Co? Pochowałam wszystkie karty, wiecie? A tutaj mam jakieś pod... na wierzchu. Także muszę Wam jeszcze coś powiedzieć. Wczoraj yy, w trakcie kursu czytania Kronik Akaszy, słuchajcie, mieliśmy spotkanie z przodkami, no i zadziała się coś po prostu, no magia, no magia, no nie magia, no. Bardzo dawno nie spotkałam się z moim dziadkiem, odkąd moja babcia nie żyje i odkąd już może, to ona przychodzi i zawsze sobie z nią porozmawiam. Ale mojego dziadka już, no, no parę lat nie przyszedł. I słuchajcie, wczoraj przyszedł. Dosłownie dał taki znak i od razu poczułam, że to jest dziadek. Uśmiech banan na twarzy, niesamowity, ale żeby też, żebym w to uwierzyła chyba, nie wiem. Zaczęła lampka moja mrugać. I to jest niesamowite. Dosłownie zapalała się i gasiła, zapalała się i gasiła. A w momencie, kiedy dziadek sobie poszedł, ona świeciła. Świeciła cały czas. I ona teraz też cały czas świeci. Także to nie przepalona żarówka, ani nic, tylko kochani, po prostu przyszła, przyszedł mój dziadziuś przywitać się ze mną, powiedzieć mi Takie było ćwiczenie, co ma tam mi powiedzieć. Pożegnał się i poszedł. Niesamowite, kochani. Po prostu niesamowite to jest, kiedy my jesteśmy połączeni tak bardzo z tymi wyższymi wibracjami. Kochani, polecam Wam też, jest u mnie na kanale, za darmo, kurs Wysokie Wibracje. To jest kurs, tam jest sto jedenaście lekcji. Kurs jest przygotowany na, zrobiony na podstawie książki Kelly Graya, czyli też takiego fachowca od aniołów, świetnego człowieka. Bardzo fajny chłopak, wiecie. Możecie sobie też go gdzieś poszukać. On w większości pracuje, w większo-, znaczy w większości, on pracuje w języku angielskim, ale jest też trochę rzeczy tłumaczonych po polsku przez jego rzeczy tłumaczonych po polsku. Poszukajcie go sobie, Kelly Gray, i poszukajcie sobie ten kurs. Ja przypnę ten kurs dzisiaj w komentarzu i zróbcie sobie. Po prostu ten kurs pomaga nam wchodzić na wysokie wibracje. Ja z racji tego, że pracuję z kronikami Akaszy, to, to jestem cały czas w wysokich wibracjach. Oczywiście, że się zdarzy, że zejdę gdzieś niżej. Kiedy so-, robię to świadomie, to ja wtedy muszę troszeczkę czasu odczekać, żeby zacząć pracować z kronikami. Ale samo wchodzenie w kroniki, wiecie, daje naprawdę takie poczucie bezwarunkowej miłości, poczucie szczęścia, zaopiekowania się. Ja wchodzę w swoją przestrzeń, energetycznie łączę się z nimi. Ciałem jestem tu na ziemi, ale moja dusza wtedy jest dokarmiana. A kartą na dzisiaj, kochani, która z kart na dzisiaj? Która z kart na dzisiaj? Która karta chce nam coś powiedzieć? Która? Transformacja. Transformacja. Sprawy zmieniają się na poziomie komórkowym. Głębokie uzdrowienie. Tak, wczoraj robiliśmy, mieliśmy zajęcia, gdzie pracowaliśmy z punktami łaski i właśnie na poziomie komórkowym też dokonywaliśmy uzdrowienia. Transformacja. Co ta karta? Transformacja. Sprawy zmieniają się na poziomie komórkowym. Nie jesteś tym, kim byłeś rok temu, ani tym, kim się staniesz już niedługo. Jesteś pomiędzy stanami. Powstajesz, w połowie wzrastasz, w połowie opadasz. Pracuj dalej, jesteś w trakcie przechodzenia transformacji. Będziesz wspominać ten czas ze zdumieniem. Tak wiele odbywa się w twoim wewnętrznym świecie i w twoich komórkach. Czas porzucić stare sposoby bycia, które utrzymywały cię w trybie walcz albo uciekaj. Wybrać nowy sposób bycia, w którym trauma nie jest siłą napędową. Stare schematy z dzieciństwa wy-, wyłaniają się i będą mogły zostać uzdrowione, jeżeli pozwolisz sobie obserwować je i doświadczać ich bez przywiązywania, ich wpływ na ciebie zmniejszy się i będą mogły zniknąć. Jesteś wzywany do znalezienia nowych sposobów na ułożenie siebie.
Na kartę tę wpływ mają afrykańska bogini Oszun. Saturn symbolizuje destrukcję i transformację. Oszun reprezentuje czułą miłość pierwotnej matki. Ma miejsce ponowne przetkanie nici, uzdrowienie na najgłębszym z możliwych poziomów. Kiedy jesteś w tej fazie, nie wymagaj od siebie osiągnięcia jakichkolwiek celów. Możliwe, że będziesz zmuszony zweryfikować swoją relację z własnym ciałem. Może nawet zmienić dietę, więcej się ruszać lub znaleźć wsparcie w uzdrowieniu. Możesz również rozpatrzyć jakiś rodzaj wsparcia moralnego z uwagi na fakt, że mogą wyjść na światło dzienne problemy z dzieciństwa wymagające uzdrowienia. Jesteś otoczony głęboką miłością. Połóżcie rękę na sercu i powiedzcie: pozwalam sobie skorzystać z najgłębszego uzdrowienia i transformacji, aby zmiany mogły odbyć się na poziomie komórkowym. Cudownie, kochani. Pięknie, przecudowna karta, widzicie? Tak to się wszystko, jak to się wszystko pięknie tutaj składa. Przytulam Was, kochani. Życzę Wam cudownego dnia. Ach, dziękuję Wam, że jesteście. Taki dzisiaj dzień cudowny po tym połączeniu w kronikach. Dziękuję Wam. Przytulam, Magda.